This is a very different world.
Witajcie, z tej strony Adison. Dzisiaj powiem trochę o Jurassic World Evolution 2, ale zanim zaczniemy, chciałbym wam bardzo podziękować za aż 400 subskrypcji. Jesteście wspaniali. A teraz przejdźmy do filmu. Data premiery jest o dziwo ustalona na późny 2021 rok. Jest to spore zaskoczenie, ponieważ logiczne byłoby wypuszczenie gry w czerwcu 2022 roku przed premierą Dominion. Poznaj całkiem nową, wciągającą historię, która rozgrywa się po przełomowych wydarzeniach przedstawionych w filmie Jurassic World Upadłe Królestwo. I kieruj działaniami mającymi na celu ochronę oraz ograniczenie rozprzestrzeniania się dinozaurów. Dzięki trybowi Teoria Chaosu będzie można odtworzyć najważniejsze sceny ze swoich ulubionych filmów, ale w nieco zmienionych wersjach. Poznaj hipotetyczne scenariusze oparte na kultowych filmach Jurassic World i Jurassic Park, rozgrywające się w dobrze znanych lokacjach ze wszystkich pięciu części cyklu. Czyli po prostu będzie można odwrócić bieg wydarzeń. Zyskaj pełną kontrolę dzięki udoskonalonym narzędziom zarządzania i opcjom tworzenia. Wznoś nowe budynki, dostosowuj je i doskonal swoje umiejętności zarządzania w różnych lokalizacjach, od gęstych lasów po skaliste pustynie. Uratuj i odtwórz ponad 75 prehistorycznych gatunków, w tym latające i pływające gady, o które prosili miłośnicy poprzedniej części. Obserwuj realistyczne zachowania zwierząt, które zajmują nowe terytoria, walczą między sobą i wchodzą w inne interakcje. Na końcu chciałbym dodać, że w grze będzie dostępny język polski, co jest miłym zaskoczeniem, patrząc na to, że pierwsza część nie posiada polskiego tłumaczenia. Przyznam, że jestem mega podjarany i z niecierpliwością czekam na datę premiery, która ma odbyć się jeszcze w tym roku. Dajcie znać, co o tym sądzicie w sekcji komentarzy. Elo.